Jak rozpoznać, czy relacja, w której się znajdujemy, jest toksyczna? I nie musi to być koniecznie relacja romantyczna, może chodzić o relację przyjacielską, zawodową czy rodzinną. Jest to bardzo ciekawe pytanie, bo zazwyczaj kiedy zastanawiamy się, czy jesteśmy w jakiejś toksycznej relacji z kimś, to zazwyczaj to o tym drugim człowieku myślimy sobie, to jest na pewno toksyczna osoba. Tymczasem spotkałem się ostatnio z taką bardzo interesującą myślą, że ani my nie musimy być toksyczni, ani drugi człowiek nie musi być toksyczny, żebyśmy razem stworzyli niestety coś, co będzie bardzo toksycznym związkiem. Druga osoba może tworzyć z tobą związek, który nie jest czystą więzią dorosłego z dorosłym. Połączenie waszych trudności bowiem generuje toksyczne gierki i scenariusze relacji władzy, lęku i projekcji. Dlatego dzisiaj mała analiza, jak rozpoznać, czy nasza relacja jest w jakiś sposób toksyczna, jak możemy to zmienić, kiedy już będziemy mieli tego typu wniosek. Wszystko na bardzo ciekawych, myślę, przykładach. Zostańcie ze mną. Jak rozpoznać, czy relacja jest toksyczna? Skoro nie chodzi o to, żeby jakoś specjalnie diagnozować drugiego człowieka, który jest z nami w jakiejś relacji, ani też nie do końca samego siebie i swoje wewnętrzne demony, to jak ocenić, czy nasza relacja, nasz związek, nawet jeżeli przechodzi jakiegoś rodzaju problemy, kryzysy, jest raczej zdrowy, czy jednak ma w sobie coś toksycznego? I tutaj bardzo fajną, prostą w wykonaniu, a jednak niesamowicie mądrą radę znalazłem w książce Jak oswoić swoją mroczną stronę. Posłuchaj najpierw swojego ciała, źródła intuicji i instynktu. Spróbuj odpowiedzieć na następujące pytania. Jak fizycznie czujesz się w towarzystwie tej osoby? Czy po spotkaniu z nią czujesz zmęczenie, oszołomienie, pobudzenie, roztargnienie? Czy przeciwnie? Odprężenie, radość, zen? Autorka, psycholożka Marie-Estelle Dupont, przytacza nawet taki przykład. To historia Clarice, która podczas terapii tak opisuje swoje kontakty z rodziną. Przyjeżdżam pełna werwy, godziny mijają, a mnie zaczyna szumieć w głowie. Czuję się zmęczona, smutna, zdenerwowana, pusta. Jakby przebywanie w ich towarzystwie oznaczało pogrzebanie żywcem z ludźmi, których chciałam kochać, a którzy nie chcą być kochani. Pragną jedynie wywiązać się z obowiązków i żyć dla samych siebie. Według autorki tego typu uczucia utraty energii, depersonalizacji, derealizacji w sytuacji spotkania z osobami, z którymi jesteśmy w relacji, nie są objawami zaburzeń psychicznych czy chorób, jak można by podejrzewać, ale właśnie tego, że tkwi się w jakiegoś rodzaju toksycznej relacji. Alarmujące powinno być dla nas już to, kiedy w towarzystwie jakiejś osoby na przykład ciągle chce nam się ziewać. Czujemy, że mamy nogi jak z ołowiu albo szczególnie brakuje nam klarowności naszych myśli. Generalnie czujemy się zagubieni, zmęczeni, Mamy poczucie, jakbyśmy nie bardzo potrafili reagować na to, co dzieje się przy tym człowieku. Jest to dla nas cenna wskazówka, że znajdujemy się właśnie w relacji, która zdrowa nie jest. Warto się tak zastanowić, z czego to wynika. Swoją drogą, jak pewnie już zdążyliście zauważyć, w dzisiejszym materiale odwołuję się do bardzo interesującej książki Jak oswoić swoją mroczną stronę psycholożki Marie Estelle Dupont. Książka ta koncentruje się na różnych niezdrowych schematach naszego myślenia, na autosabotażu, jakiego potrafimy dokonywać na sobie na co dzień. Jej celem jest nie tylko zrozumieć dobrze swoją mroczną stronę, ale też nauczyć się nad nią panować, lepiej wsłuchiwać się w siebie, odkrywać swoje prawdziwe uczucia i potrzeby. I choć głównie jest to książka o relacji z samym sobą, mnie szczególnie zainteresował rozdział o relacjach z innymi, na którym to dzisiaj się skupiam i do książki cały czas nawiązuję. Dla wszystkich, którzy chcieliby lepiej żyć ze swoimi różnymi wewnętrznymi demonami, z tą naszą ciemną stroną, albo po prostu dla pasjonatów psychologii, myślę, że bardzo fajna pozycja. Link do niej znajdziecie w opisie tego materiału. Wracając jednak do przykładów innych toksycznych, niezdrowych relacji, na razie podawałem przykład relacji związanej z rodziną. Teraz przyjrzyjmy się relacji, która jest jednak dużo bardziej romantyczna. Chodzi o związek i to wieloletni. To historia trzydziestopięcioletniej kobiety, Lawrence, która wyszła za mąż za swoją miłość z liceum. W momencie, kiedy kobieta trafia na terapię, opisuje, że pomimo, że bardzo lubi swoją pracę, generalnie swoje życie, ma też dobrą relację z córeczką, to zawsze, kiedy wraca do domu, zaczyna się już bardzo dziwnie czuć, kiedy tylko wchodzi do bloku swojego zamieszkania. Jak opisuje autorka, kiedy Lawrence tylko zbliża się do mieszkania, czuje zmęczenie, strach, dopada ją ból brzucha, a kiedy już wchodzi do mieszkania, ma wrażenie, że spowija je ciemny dym. Znów może to brzmieć jak pewnego rodzaju zaburzenie, ale tutaj problemem, jak wykazuje terapia, jest znowu to, co dzieje się w relacji. Terapeuta tejże kobiety stawia taką oto interesującą diagnozę jej problemów. Jako że poznała swego małżonka bardzo młodo, dorastali bardziej jak bliźniaki syjamskie, nie mając czasu zbudować własnej przestrzeni i zdobyć odrębnych doświadczeń. Z powodu braku wiary w siebie Lawrence wybrała kogoś zależnego, kto na płaszczyźnie relacyjnej nie wyrósł z nastoletniości, uważając Lawrence za swojego idealnego sobowtóra. Relacja ta funkcjonowała całkiem nieźle przez kilkanaście lat, ale zaczęła się psuć, zaczęła robić się toksyczna, kiedy jedna z osób w tej relacji, w tym wypadku Lawrence, którą poznaliśmy, zaczęła się mocno zmieniać, tutaj awansowała na dużo wyższe stanowisko w swojej pracy. Jak pisze autorka, relacja uległa zniekształceniu, bo jedna z osób w tej relacji zaczęła mocno ewoluować wewnętrznie, podczas gdy druga zatrzymała się w miejscu. Jeszcze jednym ciekawym przykładem tego, co może czynić relacje toksycznymi, jest już samo nastawienie do nich, zanim tak naprawdę się one zaczną. Autorka opisuje historię Oskara, rozwiedzionego czterdziestojednolatka, kiedy trafia do niej na terapię, który to zasabotował właśnie bardzo ciekawie zapowiadającą się relację. Jak sam opowiadał podczas terapii. Ta dziewczyna była oszałamiająca. To był anioł. Urocza, wyrozumiała, seksowna, inteligentna, zabawna, szczera, wrażliwa.
Moje problemy jej nie odstraszały. Sama była rozwiedziona, nie spieszyło jej się, ale pozostawała zaangażowana i brała sprawy w swoje ręce. Czułem, że oddycham przy niej pełną piersią. Zachowałem się okropnie, odtrącając ją. Tak bardzo się bałem, że nie będę mógł kontrolować tej sytuacji. Różniła się od wszystkich kobiet, które znałem. Nie manipulowałaby mną, nie przypieprzałaby się o głupoty. Podciąłem gałąź, na której mogłem wreszcie przysiąść. Z terapeutycznego punktu widzenia u mężczyzny z przykładu górę wzięły jego różne lęki, traumy i uprzedzenia wobec kobiet. Co ciekawe, wcześniej celowo wybierał właśnie takie partnerki, z którymi zbudowanie jakiejś poważnej relacji było praktycznie niemożliwe od początku. Kiedy więc wreszcie na swojej drodze spotkał osobę, z którą naprawdę mógłby zbudować coś głębokiego, zaczął automatycznie sabotować te relacje. Co ciekawe, tutaj toksyczne zachowania, toksyczną sytuację wyzwoliła osoba, która wydawała się zupełnie zdrowa. Problemem było jednak to, że to mężczyzna z przykładu miał wiele nieprzepracowanych w sobie niezdrowych schematów i uprzedzeń. Oskar to świetny przykład tego, jak nasze emocje, a zwłaszcza lęki, nasze dawne doświadczenia, już raz się sparzył w relacji miłosnej, ale przede wszystkim wytrąciło go z równowagi spotkanie życzliwej, nie masochistycznej osoby. I nasza osobowość, jego wszechpotężna potrzeba kontroli, kruchy, a więc manipulatorski narcyzm oraz pycha mogą nam przysłonić horyzont i doprowadzić do ciągłego powtarzania tych samych błędów w nowych relacjach. Gdyby wcześniej odkrył swoją mroczną stronę, przepracował ją, być może nie znalazłby się po raz kolejny w takim toksycznym układzie, w takiej autosabotującej sytuacji. Na całe szczęście, jak opisuje przecież autorka, trafił on na terapię, gdzie ma wreszcie okazję zapoznać się z tymi schematami i je przepracować. Fundamentalnym pierwszym krokiem jest bardzo często wiedza, żeby w ogóle zrozumieć, dlaczego możemy się znajdować w różnych niezdrowych, toksycznych relacjach, jakie my sami mamy w sobie nieprzepracowane schematy, z którymi w ogóle warto zgłosić się na terapię, z czym na tej terapii później pracować. Po więcej takiej właśnie wiedzy odsyłam Was do książki Jak oswoić swoją mroczną stronę. Link do niej znajdziecie w opisie tego materiału. Ale jestem ciekaw Waszych przemyśleń, na co Wy na przykład jeszcze zwracacie uwagę, kiedy chcecie ocenić, czy znajdujecie się w zdrowej relacji z kimkolwiek. Nie musi to być relacja romantyczna, tak jak wspominałem, może to być relacja przyjacielska, zawodowa, rodzinna, po czym właśnie poznawać yy, takie relacje, gdzie doszukujecie się różnych red flagów. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jeżeli z uwagą oglądaliście aż do teraz. Z mojej strony to już tyle. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.